Siemaneczko czołgiści, ja jestem Arhenox, a dzisiaj to jest pierwszy odcinek serii Pogadanka przy wocie, tak, pogadanka przy wocie. Dzisiaj sobie pogadam tam na temat zmian, jakie World of Tanks naprawdę przez te 8-9 lat naprawdę bardzo się pozmieniał i pogadam trochę też o społeczności WOTA, tak, o społeczności WOTA, o tych graczach bardziej takich chamskich, toksikach. Pogadam sobie, bo są tacy typy, po prostu tacy typy graczy, co o wszystko się plują, wyzywają i ten, do dzisiaj sobie też na ten temat też pogadam trochę. I powiem wam to, że naprawdę ta gra przez te 8-9 lat naprawdę potężnie się pozmieniała, tak, potężnie się pozmieniała. Którzy mówią, że na plus się pozmieniała, niektórzy, że na minus, tak, niektórzy, że na minus ta gra się zmieniła. Dla mnie z drugiej strony gra się zmieniła trochę bardziej na plus, bo jest inny taki silnik graficzny, który naprawdę Wargaming może bardzo dobrze ten i zrobić tu grafika WOTA konsolowego jest, powiem, że bardzo dobra. Powiem, bo to nie jest taka grafika słaba jak na PC, bo na PC naprawdę trzeba niezłą kartę graficzną mieć i trzeba na kompa dużo zaoszczędzić. Jak ktoś powie, o, jak na kompa zaoszczędzić, jak na konsolę też trzeba, ale na konsoli od razu się ma dobrą grafikę, dopowiem to, że WOT konsolowy dla mnie ma przewagę graficzną, bo nie trzeba ulepszać w ogóle tam niektórych aspektów w WOcie tam, bo WOT konsolowy grafikę od razu ma dobrą, a nie jak na PC, że kurde, jak ma nie FPS-y skaczą, no nie w niektórych mapach tak było. Pamiętam w WOcie na konsoli, że ten, ale na PC naprawdę trzeba mieć sporo hajs, nawet po 10 tysięcy komputer potrafi kosztować i po 5. Ale powiem wam, że dla mnie WOTA się gra dobrze, mi lepiej na konsoli, bo gram to już 9. rok, a na PC grałem, no gram no sobie czasami na serwerze testowym sobie gram, ale wolę grać WOTA na konsoli, bo tutaj mi się przyjemniej gra, tutaj więcej czasu spędzam w WOcie. Dopowiem to, że będę nagrywał dla was odcinki z WOTA, bo to jest po prostu gra, którą na kanale już mam od początku kanału. Tak, od początku kanału nagrywam to na kanał. Dopowiem wam to, że za chwilę tak trochę pogadam o społeczności, bo są niektórzy tacy naprawdę chamscy gracze, Może za chwilę użyję jednego bluzga, ale to są totalni pojeby, totalne pojeby. To po prostu tak, dla mnie niektórzy gracze to są tak totalne pojeby, te toksiki, no nie wyzywam doktora Wiadro i ten, bo czasami jak ten, to ja rozumiem to, bo doktor Wiaderko to jest spoko streamer, który wrócił tam bo po iluś, po 3-4 tygodniach albo po miesiącu do streamowania, ale ja nie rozumiem takiego jednego użytkownika Predator 28, no wyzywa, no ja rozumiem, że to jest w jakiejś formie rozrywki te wyzywanie na pewno, bo nie wierzę w to, bo na YouTube tak to działa, ale kurde, żeby wyzywać, no ja rozumiem tam, bo czasami też tam, ale to kiedyś wyzywałem, ale nie aż tak toksycznie, dopowiem to, że czasami tej społeczności WOTA nie rozumiem, bo nawet na PC są, no, powiem, że tam są w ogóle bardzo toksyczni gracze, tak porównywalni do WOTA konsolowego, bo też się są tacy, co wypychają, tacy chamscy gracze, tacy po prostu chamscy typy, takie chamy. Powiem wam to, że czasami mi się WOTA odechciewa grać na tej drugiej wojnie, bo jak się grałem na CW, to mnie tam nikt nie wypychał, a jak grałem na drugiej wojnie, to od razu jak kurde jakiś typo zobaczy, że ja mam dwie biegłości, albo ten, że mnie wypycha, albo strzela we mnie bez powodu. To dla mnie społeczność WOTA to są po prostu czasami, no są, no nie mówię, no są gracze ogarnięci, tak, są gracze ogarnięci, ale są też tacy normalnie toksyczni gracze, co oni wypychają, wyzywają od kurew, od szmat i tak dalej. Nie będę mówił, bo nie chcę, żeby mi YouTube zablokował ten film, ale są tacy typy, po prostu takie typy graczy, co wyzywają, bo niektórych tam moich znajomych rozumiem, doktora Wiadro, Kwiatka, Jumper Pola i Frytka, bo oni tacy to mają prawo przeklinać, bo są kurna już mężczyznami dojrzałymi i ten, ale niektórzy tak nie rozumiem, kurde, to, że od razu wchodzą do WOTA, robią streama, to przeklinają, to jest po prostu dla mnie trochę słabe zachowanie takich graczy, takiej społeczności. I to jest po prostu standard w WOcie, że są tacy gracze toksyczni, że wyzywają, najlepiej niech cały team wyzwią, że grają dobrze, ale jak będzie bitwa przegrana, to od razu wyzywają. To dla mnie po prostu WOT konsolowy, PC-towy to jest taki na równi z społecznością, taką trochę toksyczną, ale ja nie osądzam wszystkich, bo są tacy gracze, co powiem, że zachowują się dobrze i to chwała. Ale są tacy jak tam Predator 28, co tam tylko jeden raz o tym wspomnę, co wyzwał normalnie, kurde, Mr. Vertorano. Mr. Vertorano to jest fajna kobieta, która naprawdę fajnie gra w WOTA, tak fajnie gra w WOTA, wiem, z czego ona miała też dramę z doktorem Wiadro, ale ja się w to nie plątam, bo nie chcę, żeby on mówił, że ja ją bronię, tylko mówię, że jest trochę, kurde, ten Predator też zaczynał jechać po niej, że ona gra czołgiem, który powinien grać na pierwszej linii, tam Centurionem tym na zimnej wojnie, a Centurion to też jest czołg snajperski, ale że to jest po prostu takie typowe zachowania graczy WOTA, jak takich polskich graczy, bo za granicy też są tacy, co wyzywają, kurna, piszą na czacie bot, cheater i ten, do czasami tej społeczności po prostu nie wiem, albo ja jestem czysto głupi i nie rozumiem, albo po prostu to są gracze, którzy po prostu nie mają własnej, albo nie mają po prostu opanowania w tej grze. Ja już jakoś mam opanowanie w tej grze, jestem spokojny, staram się nie denerwować, nie przeklinać. No ja normalnie takich graczy toksycznych, co wypychają albo wyzywają na czacie i piszą, to ja bym najlepiej dał permanentnego bana albo bana na 3 tygodnie, tak na 20 dni bana i bym dał i by się nauczyli, że po prostu graczy się nie wyzywa, bo to nie jest miłe zachowanie. Ale powiem też, to za chwilę tam skończę temat tego, bo jeszcze tam może trochę pogadam o społeczności, ale powiem wam to, że czasami normalnie takich graczy spotykam, bo nieraz takich spotykałem, co się prują o to, że ja zrobiłem lepszy wynik, oni piszą, że cheater, że naprawdę ja czasami takich graczy nie rozumiem, co wyzywają i ten, to, no czasami rozumiem to jak z nerwów, to komuś tam puszczą nerwy, to okej, ale żeby od razu wyzywać, że cheater, że ty już oszukisto, że ty nie potrafisz grać, to czasami takich graczy nie rozumiem. Każdy ma swój styl gry, ja tam już tą grę gram już 9. rok i gram, no jak bardzo, powiem, że bardzo dobry gracz, bo już bitwy ładne robię tam po 9, 10, 8 tysięcy jestem graczem już bardzo doświadczonym i sam jak ja spotykam takich graczy normalnie, co wyzywają, albo to są gracze, którzy po prostu nie mają po prostu pojęcia o tej grze, bo nie mówię o tacy, bo ja mówię tylko o takich nieogarach jak tam niektórzy, bo są gracze, którzy mają tacy tam dużo bitew, a Mają czerwony WN i ten, to dla mnie czasami społeczność WOTA to są takie toksiki, że po prostu szkoda gadać i powiem to, że oczywiście jest tylko swoje zdanie subiektywne wyrażam, każdy może mieć tam swoje zdanie, ja tylko swoje wyrażam. To mam nadzieję, że naprawdę to zrozumiecie to, bo Wargaming zamiast tam takich graczy tam upomnieć tak tygodniowym banem albo dwutygodniowym, żeby nie blokowali, nie wyzywali bezpodstawnie, to oni wolą wystawiać czołgi premium na drugiej wojnie albo na zimnej, tworzyć nowe czołgi premium i ten, to dla mnie to jest trochę chore, że Wargaming to robi, że czołgi premium, a z takimi graczami po prostu co wyzywają i ten, no oni się zrobią, ale ja już skończę gadanie o społeczności, bo wyraziłem swoje zdanie, pamiętajcie, to jest tylko moje zdanie, ale też wam powiem to, że będziecie tam, mówiłem, że w tle będziecie mieli powtórki tam z moich bitew i powiem wam to, że mam taką ciekawą serię też zrobić chcę na kanał, taką, że takie śmieszne momenty, takie ala funny moments, to mówię na kanale już dużo razy było. Postaram się to nagrać, bo mam to taki ciekawy pomysł, jak to nagrać, tak mam ciekawy pomysł, jakby to tak po prostu subiektywnie nagrać i też mam taki pomysł, żeby tak w wakacje zrobić taki po prostu jakiś giveaway na kartę przedpłaconą albo na Golda w wocie, to by było bardziej tak dla graczy Xboxa, bo na PS-a jeszcze tam nie ma, albo bym po prostu kupił taką kartę z doładowaniem pieniążków na tam dla graczy PS-a i Xboxa, ale to będę na razie planuję, mówię to, że planuję giveawaye, tak może w wakacje zrobię, postaram się przynajmniej zrobić, bo pamiętam, że kiedyś chciałem zrobić giveawaye i ten, dopowiem wam to, że giveawaye to są naprawdę fajna rzecz, to jest naprawdę, powiem, że spoko, fajna rzecz i też powiem wam to, że ja tam, sorry trochę sam tam za deszcz, bo padał u mnie teraz jak nagrywam, ale powiem to, że dla mnie najlepszy tak okres WOTA grania, tak jest tak granie w wakacje, bo wtedy się ma dużo czasu. Ja to też powiem, że ty dużo osób wyjeżdża, ale to jest trochę tam też nieprawda, bo dużo też graczy spędza czas w WOcie na konsoli i ten bo to jest taka gra wciągająca typowo, ja jeszcze się wciągam już 9. rok, już będzie już 10 czy 10 rok już WOTA gram, a 9 rok na konsoli, dopowiem, że już jestem trochę weteranem WOTA i WOTA konsolowego, dopowiem to, że ta gra naprawdę przez tyle lat, to teraz trochę też tam pogadam, jak ta gra trochę się tam zmieniła, bo ona powiem, że bardzo się zmieniła, weszły czołgi kołowe, weszły, linia tam weszła do linia do Sturmtigera, linia do czołgów czechosłowackich, nowoczesne czołgi, to ta gra naprawdę powiem, że diametralnie powiem, że naprawdę bardzo się zmieniła w porównaniu z 2014 do, powiem, że bardzo się zmieniła. Jeszcze pamiętam po prostu te czasy, kiedy była tam beta World of Tanks na Xboxie One i to się grało. Pamiętam, chyba ja grałem, czy nie grałem aż tak za czasów bety, ale grałem gdzieś w 2016 tam na One, grałem pierwszy raz gdzieś tak w styczniu 2000, styczeń, marzec, tak 2016 roku grałem WOTA na Xboxie One, ale już tak już mam wprawę, bo grałem na Xboxie 360 jeszcze w WOTA do... Jestem, powiem, że bardzo doświadczonym graczem, który już ma dużo bardzo pojęcia o tej grze. Tak, ma bardzo dużo pojęcia, bo oglądam też youtuberów New Multi Showa, Hallaka, Deda, tak, New Multi Showa, Hallaka i Deda, bo to są dla mnie youtuberzy. Po prostu ja się wychowałem na oglądaniu WOTA i też tam Hincul, też się wychowałem, bo oglądałem go, jak on miał tam 1000 subów, tam w 2016, gdzieś na początku miał 1000 subskrypcji, to powiem, że dla mnie Hallak, Dedu, New Multi Show i Hincul to są dla mnie najlepsi youtuberzy z WOTA, bo powiem, że oni naprawdę dobrze gadają o tej grze, naprawdę dobrze tłumaczą, ja też dobrze tłumaczę, ale oni tam też bardziej tam tłumaczą. To powiem wam, że naprawdę się cieszę, że mamy takich youtuberów w Polsce, co nagrywają naprawdę bardzo konkretnie o WOcie, nagrywają tak naprawdę bardzo konkretnie o WOcie tam gadają, tam nagrywają poradniki, nagrywają dla początkujących i ten powiem, że naprawdę to wielki szacunek dla was, panowie, bo robicie kawał dobrej roboty na YouTube, robi New Multi Show, Hallak, Dedu i Hincul, naprawdę robią kawałek dobrej roboty na YouTubie, robią naprawdę Hallak, Dedu, Hincul i New Multi Show, powiem, że naprawdę robią na mnie kawał dobrej roboty. Multi wbija w tym roku już 300 tysięcy, to jest jeden z największych kanałów wotowych w Polsce. Drugi tam największy kanał to Hallak, bo to są youtuberzy, które naprawdę bardzo fajnie dla mnie, dla oka się fajnie ogląda, naprawdę są przyjemni, fajnie się ich słucha, tych youtuberów, co wymieniłem. To powiem wam to, że jeszcze tam z 6-7 minut pogadam, opowiem to, że naprawdę ja tam WOTA nigdy nie przestanę Nigdy nie przestanę, ja tam nigdy nie przestanę w to grać, bo WOT to jest gra, która po prostu ma dużo znajomych, tak dużo znajomych, którzy w to grają, dużo znajomych, którzy mają tam też kanał na YouTube, nagrywają to, że ja tam się nie będę poddawał, ja będę dążył do celu, nigdy się tam nie będę poddawał, bo ja nie jestem takim typem, co się łatwo poddaje. Ja tam jestem osobą waleczną, <laughs> to ja będę zawsze walczył do końca, żebym bił wreszcie te 2000 subskrypcji, bo wierzę, że to, że mi się uda za jakiś czas wybić te 2000, tak wbić 2000 subów i będzie naprawdę bardzo fajnie. No i też wam powiem to, że to jest naprawdę bardzo fajna rzecz, że wspieracie mój kanał, że subskrybujecie mnie, zostawiacie łapki w górę, subskrypcje na kanale i pozytywne komentarze, bo to naprawdę bardzo mnie rozwija, tak, bardzo mnie rozwija, motywuje mnie do nagrywania, tak motywuje, tak bardzo mnie motywuje to do nagrywania, dopowiem to, że nigdy się nie będę poddawał. Pamiętajcie, że żeby nigdy się nie poddawać, żeby dążyć do celu, tak, żeby dążyć do celu, żeby po prostu rozwijać swoje pasje i ten. Ja tam nie nagrywam tego, nie nagrywam na YouTube dla pieniędzy. Ktoś powiedziałby, że ja to dla pieniędzy robię, ale nagrywam to po prostu z czystej pasji, bo lubię sobie pogadać o wocie, o historii, o czołgach, po prostu lubię sobie pogadać do mikrofonu i sobie tam wyrazić swoje zdanie. To mam nadzieję, że naprawdę taki film się spodoba, bo naprawdę trochę tutaj pogadam, ale będziecie mogli sobie posłuchać tam taką serię Pogadanka przy wocie, tak, Pogadanka przy wocie, to jest taka nowa seria, taka ala podcast, ale będziecie mieli sobie w tle bitwy. No powiem wam to, że ja naprawdę nigdy myślałem, że Chieftain MK6 to, bo on dostał buffa jakoś tam z pół roku temu, tak 6-7 miesięcy temu chyba dostał buffa i powiem to, że po tym buffie on naprawdę bardzo odżył, naprawdę bardzo odżył Chieftain. Tam trochę też tam pogadam trochę o tym pojeździe, bo Chieftain MK6 to naprawdę jest, powiem, że pozytywny wariat wśród czołgów, bo naprawdę ma fajne działo, z fajną penetracją. To są dwa typy pocisków, to są takie same, to są APFDS-y, tak, APFDS-y na drugiej wojnie, bo to jest to samo ten Chieftain, co Chieftain na zimnej wojnie. Dopowiem to, że Chieftain MK6 jest naprawdę maszynka przyjemna, Ona jest taka bardziej tak dla graczy skillowych w Chieftain MK6, takich jak dla mnie, bo ja jestem graczem skillowym, już tyle lat gram w tą grę, tak już tyle lat spędziłem w tej giereczce ukochanej, stworzonej przez ukochane Wargaming, które czasami robią słabe rzeczy, ale da się ich szanować, bo oni ciężko pracują, <laughs> tak ciężko pracują. No i powiem wam to też, że Chieftain to jest taka maszynka, która naprawdę można grać na wieżę, można grać na kadłub, bo też zdarza się bardzo odbijać i na wieży, i na kadłubie. Dopowiem to, że Chieftain MK6, jeżeli ktoś chce, bo to jest taki mówię, ale jak ktoś chce, to może i do Chieftaina, to naprawdę bardzo polecam, bo to jest bardzo fajna maszynka, nadaje się nawet na bitwy klanowe, powiem tak, nadaje się na bitwy klanowe, najlepiej się nadaje też Chieftain i te 95 FV, tam 200, 4000, chyba tam 201, jak to się nie mylę, też tam Chieftain, czołg specjalny 10 tieru też naprawdę to jest czołg na klanówki najbardziej potrzebny, bo to jest czołg pożądany nawet na klanówki. Tak, na klanówki i nawet The Machina, na którą robię kontrakt, jest bardzo pożądana. No powiem to, że mam nadzieję, że taki film się spodobał i naprawdę zostawicie łapeczkę w górę, bo łapeczkę w górę dla motywacji, subskrypcję też dla motywacji możecie zostawić, bo naprawdę mnie to bardzo motywuje. I pozytywny komentarz, tak, pozytywny komentarz. I powiem wam to też, że na kanale też może zrobię jakiś podcast, zrobię z jakimś gościem, może zrobię, postaram się zrobić jakiś taki podcast z jakimś gościem, postaram się tak zrobić, z jakimś takim fajnym gościem, jakimś moim znajomym, ale gościem. Dopowiem to, że mam nadzieję, że moje filmy wam się podobają, bo naprawdę wkładam w nie bardzo dużo pracy. Tak, wkładam w nie bardzo dużo pracy, dużo też montażu przy tych filmach też czasami muszę się poświęcić montażowo. To mam nadzieję, że taki film się spodoba, no i napiszcie w komentarzach, jak wspominacie granie WOTA na konsoli, bo jak ta gra kiedyś wyglądała, jak teraz, to powiem wam to, że dla mnie WOT na konsolę jest numer 1, ja nigdy to nie przestanę grać, dla mnie WOT konsolowy jest na pierwszym miejscu, a na drugim WOT PC-towy, bo wolę lepiej grać na konsoli, bo to mi się bardziej przyjemniej gra, tak bardziej tak przyjemniej i fajniej mi się gra.
No i mam nadzieję, że taki film się spodobał, bo trochę sobie pogadałem o społeczności, trochę o wocie, trochę o Chieftainie MK6, tak trochę o Chieftainie MK6 sobie pogadałem. No i co, ja się tam wami będę żegnał, ale pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji i tak, subskrypcji, łapki w górę i pozytywnego komentarza. Ja się wami będę żegnał tam do usłyszenia, ale powiem wam, że naprawdę zostawcie łapkę w górę, bo to będzie mnie bardzo motywowało, tak będzie mnie to bardzo motywowało. No i też wam powiem to, że możecie napisać w komentarzach, jaką jeszcze chcecie serię z WOTA na moim kanale, tak jaką jeszcze chcecie serię z WOTA na moim kanale. Ja się wami będę żegnał, do usłyszenia, czołgiem.